No cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takie mały, mały gadżet, który kupiłem tak przy okazji. Już go wyjąłem. Zakupów jakiś tam, nie pamiętam nawet kiedy. O, tu jest nawet napisane, że jest magnetyzer, demagnetyzer. A ciekawe w ogóle, czy to działa. Nigdy takiego czegoś w sumie nie miałem. I powiem Wam tak, wziąłem kilka tych śrubokrętów jakichś starych, kilka śrubek, no i zobaczymy, czy to jakoś tam działa, no nie? Powiem Wam, że teraz o, nic tutaj się nie dzieje, wszyscy tutaj w tym śrubokręcie to odpada. Tak jak widać. Zobaczymy, co się będzie działo, jak ja tutaj ten śrubokręt włożę. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to tak się robi, czy tak, to nie wiem. Trochę pokręcę tutaj ten śrubokręt, no i zobaczymy, jaki będzie efekt. No powiem Wam, że trzyma. Nie jakoś tam szczególnie mocno, ale tak. Zobaczcie sobie, że faktycznie to trzyma. A teraz zrobimy sobie ten demagnetyzer i zobaczymy teraz, jaki to jest efekt. No, faktycznie powiem Wam, już nie trzyma. Także działa. A jaką to ma moc? Myślę, że o, nawet trochę podtrzymało. Nie aż taką ma moc, ale takie mniejsze śrubki, powiem Wam, że spokojnie. Także w porządku. No zobaczcie. Także jest ok. Fajny gadżet. Zobaczymy sobie na innym jakimś tam tym śrubokręcie. O nie, nic tu nie trzyma. Dobra, no i teraz sobie zrobimy niby tym. Zamagnetyzujemy. I zobaczymy teraz. O, coś tam trzyma. No, faktycznie działa.
A teraz zdemagnetyzuję to niby. Zobaczymy teraz. I czy teraz działa? Nie. Teraz już to nie działa. Także w porządku gadżet. Powiem wam, że się przyda. Zobaczymy, właśnie wziąłem taki pręt. Zobaczymy jeszcze, czy on na pewno nie jest magnetyczny jakiś. I zobaczymy, czy na pręcie mi to zadziała. Bo jestem ciekawy, dlatego, bo nieraz coś wpadnie gdzieś i nie można tego wyjąć. I czy to by wyciągło? O, patrzcie. Taki gadżet się faktycznie przyda nawet do jakiegoś zwykłego pręta, żeby coś wyciągnąć, jakąś śrubkę. Zobaczcie, da się. Normalnie ją podnosi teraz. Także przyda się też do tego, żeby coś podnieść. A teraz to zdemagnetyzujemy. No już. Jeszcze trochę łapie. Czyli jak pręt zmagnetyzowałem, to tak się go za szybko zdemagnetyzować nie da. No, teraz go całego tak przejedziemy tym demagnetyzerem. I zobaczymy teraz. No, jeszcze trochę łapie, ale już widać, że jest prawie zdemagnetyzowany. Także pręt się namagnetyzował, ale trudno go zdemagnetyzować jakby. No, spróbujemy teraz namagnesować jeszcze raz tak mocniej. No, teraz to wyraźnie, słuchajcie, zobaczcie. Trzyma ładnie. Nie chcę puścić tych śrubek. Nie chcę ich puścić. Także fajny gadżet. Bo mówię, nieraz coś wpadnie, mi nieraz coś, o, nawet teraz mi spadło. Także nieraz coś wpadnie i nie ma jak tego podnieść. No, już z cięższymi rzeczami sobie nie radzi. Zależy pewnie od prętu, no nie? Może jakbym wziął grubszy, to może by i te grubsze rzeczy podniósł. Ale powiem wam, że fajny gadżet. Bo nieraz naprawiam czy komputer, czy coś takiego elektronicznego i te śrubki są takie małe, że nieraz trzeba je tam gdzieś delikatnie włożyć i w ten sposób się wspomóc. Także słuchajcie, fajna rzecz. Naprawdę koszt to jest śmieszny, bo tam było, nie wiem, 2 zł, 5 zł. Także fajna rzecz, kupcie sobie takie coś. Super się sprawdza. No i polecam to. Także trzymajcie się. No i cześć.